Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Witam serdecznie. Paweł Bartosiński, kłaniam się. W firmie MAT zajmuję się oprogramowaniem Autodesk Vault oraz Inventor. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie kwestii wydajności oprogramowania Inventor oraz jego stabilności. Dzisiejszy odcinek jest również odpowiedzią na to, z czym zgłasza się do nas klient, jak również jest odpowiedzią na to, co widzimy u klienta. Otrzymujemy różne zgłoszenia, gdzie klient stwierdza, że z dnia na dzień Inventor zaczął się dziwnie zachowywać, zwolnił, zaczął losowo się wyłączać, czy też wyrzucać błędy. Ostatnio również mieliśmy przypadek, gdzie klient zgłosił się do nas z prośbą o pomoc przy pracy na dużych złożeniach w Inventorze. Oczywiście w tym przypadku czynników było więcej, natomiast po zmianie jednego z ustawień systemowych widać było znaczną poprawę. Bardzo często jest tak, że za ten stan rzeczy, mam tutaj na myśli szybkość działania oprogramowania oraz jego stabilność, jest odpowiedzialny system Windows, a nie samo oprogramowanie. System Windows to system uniwersalny, gdzie po instalacji jest skonfigurowany w sposób bezpieczny. Uważam, że niektóre standardowe ustawienia systemu nie są odpowiednie w kontekście oprogramowania CAD PDM. W tym przypadku mówię o Inventorze oraz Vaulcie. Pierwszą rzeczą, od której zacznę, to jest ustawienie odpowiedniego planu zasilania. Plan zasilania odpowiada za zarządzanie wydajnością procesora. Domyślny plan, jaki jest ustawiony, to jest plan zrównoważonej wydajności. Aplikacja Inventor jest aplikacją procesorową, więc kolokwialnie mówiąc, im procesor wyżej się kręci, tym Inventor lepiej działa. Inventor to jest aplikacja typu single core, lubi gigaherce, a nie rdzenie, więc jeśli nie używamy komputera do renderingu czy symulacji, to do czystego projektowania w Inventorze nie musimy mieć na pokładzie komputera procesora z dużą ilością rdzeni. Ważne, żeby kręcił się wysoko. W praktyce przedział między 4,5 GHz a 5 to jest już bardzo dobry wybór. Ja może teraz pokażę Państwu, w jaki sposób możemy sprawdzić plan zasilania i zmienić, gdzie tego szukać. Klikamy Start, Ustawienia, System, Zasilanie i uśpienie. I po prawej stronie w oknie mamy dodatkowe ustawienia zasilania. Na chwilę obecną, tak jak widać, jest tylko i wyłącznie plan zrównoważony. A nas interesuje ustawienie planu wysoka wydajność. Jak to zrobić? Opcje są różne. Pierwsza z nich to taka. Klikamy po lewej stronie utwórz plan zasilania i tutaj mamy do wyboru wysoką wydajność. No i sobie jakoś tam trzeba to nazwać, tak? OK. Jakoś tak, dalej. Tutaj akurat w to nie wnikam. Jak ktoś chce, to może sobie tutaj coś poustawiać. Wystarczy to, co jest i dajemy utwórz. I w tym momencie mamy plan wysokiej wydajności. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że procesor mamy zawsze rozkręcony do wysokiej prędkości. Żeby nie być gołosłownym, ale jeszcze jedną rzecz sprawdzimy. Jeżeli sobie taki plan stworzymy, to warto jest tutaj spojrzeć. Zmień ustawienia planu zasilania, zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Przechodzimy do sekcji zarządzanie energią procesora i nas interesuje minimalny stan procesora. W tym momencie zasilania bateryjnego nie ruszamy, bo wiadomo, jeśli mamy laptopa, to jednak dobrze by było, żeby ten laptop w miarę na tej baterii pochodził, tak? Więc no nie jest zalecane 100%, ale jeżeli mamy podłączonego laptopa na kablu, no to dobrze by było, żeby tutaj było ustawione na 100%. Oczywiście, jeżeli mamy stację roboczą stacjonarną, komputer stacjonarny, no to wiadomo, że zasilania bateryjnego tutaj nie będzie. I ta wartość interesuje nas, żeby minimalny stan procesora był na 100%. OK, czyli jest. I mamy ten plan, mamy włączony w tym momencie plan wysokiej wydajności. Żeby nie być gołosłownym, ja tutaj Państwu pokażę, na czym to polega. Na chwilę obecną wracam do planu zrównoważonego. I proszę bardzo, na chwilę obecną procesor, jeszcze przesunę. Na chwilę obecną procesor, proszę bardzo, skacze sobie z tą prędkością, powiedzmy między 1 GHz a 1,5, tak? Natomiast jeżeli wrzucam tryb wysokiej wydajności, to proszę bardzo, procesor nie schodzi poniżej 4 GHz. Procesor jest zawsze gotowy na przyjęcie obliczeń i to faktycznie skutkuje w ogólnej reakcji systemu i programu Inventor. OK, kolejna rzecz, gdzie to można sobie jeszcze wymusić.
bo ścieżek jest tutaj kilka, to plan wysokiej wydajności można zastosować za pomocą odpowiedniej komendy w wierszu poleceń. Ja tutaj to zamykam. Pokażę tą komendę. To akurat można znaleźć na internecie, natomiast pod filmikiem poproszę kolegę, żeby tą komendę zamieścił, bo jest ona dość skomplikowana. I tak ona wygląda. I jak ten plan wysokiej wydajności aplikujemy za pomocą tej komendy. Start, wpisujemy CMD i musimy wiersz poleceń uruchomić jako administrator. Kopiujemy sobie tą komendę. Kopiuj, Ctrl V, Enter. Wracam do tych planów zasilania. Dodatkowe ustawienia i proszę bardzo, pojawił się stworzony plan wysokiej wydajności za pomocą tej komendy. I tutaj też sobie możemy wybrać. Oczywiście on w taki sam sposób będzie skonfigurowany jak poprzednio. Interesuje nas ta wartość na podłączonym 100% i tak jest. OK. Generalnie Microsoft twierdzi, że plan zrównoważonej wydajności jest po to, żeby oszczędzać energię przy niepogorszeniu wydajności pracy. Natomiast no jest to troszeczkę inaczej. W naszych testach wychodzi, że stacja robocza, która ma właśnie zastosowane te standardowe ustawienia, czyli tryb zrównoważony, jest po prostu wolniejsza. Po zaaplikowaniu tego planu wysoka wydajność, czy to w normalnej pracy, czy w testach syntetycznych, jesteśmy w stanie uzyskać lepsze wyniki. W przypadku Inventora, bazując na przykład na ostatnim zgłoszeniu od klienta, to po włączeniu planu wysokiej wydajności wyraźnie skrócił się czas otwierania dużych złożeń, czas otwierania nowych plików. Widać było, że program Inventor był, jakby to powiedzieć, no żywszy. Następną rzeczą, na którą chcę zwrócić uwagę, to jest kwestia wyłączania stacji roboczej. Przy standardowych ustawieniach system Windows de facto nie wyłącza się, tylko powiedzmy hibernuje. Jest to jeszcze chyba zaszłość z poprzednich czasów, gdzie dyski SSD dopiero wchodziły na pokłady komputerów. Przy uruchomieniu systemu de facto nie rozpoczynamy nowej sesji, tylko powiedzmy przywracamy poprzednią.
I gdzie mogę sprawdzić, ile ten mój komputer pracuje? Jeszcze raz przejdziemy właśnie do menedżera zadań, menedżer zadań, zakładka wydajność, sekcja procesor i tutaj mamy na samym dole pole czas pracy. W moim przypadku faktycznie tego laptopa nie wyłączałem i uzbierało się już 2 dni ciągłej pracy. Psikus jest taki, że przy standardowych ustawieniach, nawet jeżeli użytkownik wyłącza sprzęt, to i tak ten czas pracy się sumuje, czyli wszystkie śmieci, które są w pamięci, są od nowa za każdym razem wczytywane i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie taki stan zaczyna zbierać swoje żniwo zarówno w stabilności, jak i szybkości działania programów. Jak temu zaradzić? Rozwiązania są dwa. Po pierwsze, jeżeli powiedzmy pewne ustawienia będą poblokowane administracyjnie, to wystarczy zrobić zwykły restart komputera, czyli start, przycisk zasilania, zasilanie i tutaj wybieramy uruchom ponownie i faktycznie po ponownym uruchomieniu ten czas pracy się zeruje, czyli autentycznie startujemy z nową sesją Windowsa. Jeżeli mamy taką możliwość zmienić ustawienia, to już Państwu pokażę, gdzie to można zmienić. Start, ustawienia, system, zasilanie i uśpienie, dodatkowe ustawienia zasilania i tutaj wybieramy wybierz działanie przycisków, po lewej stronie wybierz działanie przycisków zasilania. Interesuje nas ta sekcja. Jak już powiedziałem, w zależności od tego, jakie będą ustawienia administracyjne. Będziemy mogli to zmienić sami albo nie będziemy. Więc ja tutaj mogę. W tym przypadku po prostu klikam sobie zmień ustawienia na górze, które nie są tutaj dostępne. Cyk. I w tym momencie domyślnie ta pozycja jest zaznaczona, a mnie interesuje, żeby ją odznaczyć. Zapisz zmiany. I w tym momencie po wyłączeniu komputera my go faktycznie wyłączamy, czyli nic nie zostaje w pamięci, nie zostaje zrobiony zrzut pamięci na potrzeby następnej nowej sesji. Dobrze. Jest to rzecz, która potrafi wpłynąć na stabilność pracy Inventora i Vaulta. Często wystarczyło zrobić restart komputera, wyzerować sesję Windowsa i nagle na przykład job procesor Vaulta czy sam Vault przestał się dziwnie zachowywać. Zachęcam również do powiedzmy cyklicznego restartu serwera Vaulta. No, powiedzmy raz na tydzień, raz na 2 tygodnie to byłaby dobra opcja. Kolejną rzeczą Ostatnią w sumie rzeczą, na którą chcę zwrócić uwagę, to są pliki tymczasowe. System Windows podczas swojej pracy odkłada w określonym miejscu pliki dla bieżącej sesji. Natomiast powiedzmy niezbyt ochoczo te pliki już potem usuwa po zakończeniu sesji. Często jest tak, że powodem niestabilnej pracy Inventora i Vaulta jest właśnie zaśmiecony katalog temp. I jak do tego katalogu można się dostać? Start i wpisujemy procent temp, procent i Enter. I z automatu przenosi nas. Ja akurat tutaj już mam ten katalog poczyszczony, natomiast co trzeba zrobić? Zaznaczamy wszystko prawym i usuń. Chociaż najlepiej jest, no tutaj akurat ładnie poszło, najlepiej jest zrobić tak, że zaznaczamy wszystko i usuwamy Shift i Delete, czyli na twardo, już nie przerzucamy tego do kosza. No, rekordziści potrafili mieć uzbieranej 30 gigabajtów tempów, więc no generalnie nie ma sensu śmieci przerzucać do śmietnika, po prostu trzeba to na twardo wyrzucić. Pliki temp są tworzone cały czas, więc powiedzmy dobrze by było, gdyby użytkownik pamiętał, żeby czasem ten folder przeczyścić. Ja osobiście zalecam po poczyszczeniu katalogu temp restart maszyny. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, Szanowni Państwo. Zachęcam do przepatrzenia ustawień, które macie Państwo zaaplikowane na swoich stacjach roboczych. Tym bardziej, że nie są to rzeczy wymagające uprawnień administracyjnych. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.